100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto? Dominika! Then you hold me close, don't let me go. Take my heart, don't break it. Dzień dobry, witam 11 listopada 2024. Poniedziałek. Dzisiaj są moje urodziny. Tak jest. Oficjalnie mam już 28 lat w końcu, bo właściwie to już kilka miesięcy temu to się do tego przekonałam, że tak, ja już mam 28 lat. Jak ktoś tylko mnie pytał, a ile ty masz lat? To zawsze mówiłam 28, mimo że miałam jeszcze 27. Jednak zmiana mindsetu jest bardzo korzystna, jeżeli chodzi właśnie o wiek, zwłaszcza jak się zmienia go z dwójki na trójkę z przodu. Ale jeszcze przede mną 2 lata, więc <laughs> bardzo się cieszę. Myślę, że ten dzień będzie bardzo dobry, ale mimo wszystko życzę wszystkim ludziom, którzy mają dzisiaj wolne i tym, którzy nie mają również, bo wiem, że na przykład w gastronomii trzeba pracować. Życzę Wam wszystkim pięknego dnia, mimo że pogoda za oknem jest niezbyt ładna, to i tak życzę Wam wszystkim słoneczka w Waszych głowach i pięknego, bezchmurnego nieba, tak jak jest dzisiaj u mnie. Wszystkiego najlepszego dla mnie i wszystkiego najlepszego dla ludzi, którzy mają urodziny dzisiaj, mieli wczoraj, albo w ogóle dla wszystkich listopadowych ludzi, bo oni są świetni. I dziękuję bardzo za uwagę. Song sounds like say it like you love me, say it like you care. I know that I'm fucked up, I don't even care. Jestem właśnie na spacerze urodzinowym.
Nie śpieszymy się. Raz, raz, raz.
Dzień dobry. Po raz kolejny. Dzień mija mi naprawdę dobrze. Nawet zrobiłam sobie drzemkę. I w sumie to za niedługo przyjeżdża mój ukochany i będziemy sobie razem spędzać czas. Ja już się ubrałam w sukienkę. Nie wiem w sumie po co, bo chyba nigdzie nie idziemy. Ale miałam taką ochotę założyć coś, czego nie noszę. Nie noszę na co dzień i czuję się w sumie tak wyjątkowo dzisiaj.
Buongiorno.
Kubeczek!
Widzę, że nie masz nic z tą twoją sztuczną organizacją, więc...
Dziękuję!
Ała, moje ucho.
Dziękuję! Kubeczek jest najlepszy. Ale wszystkie prezenty mi się podobają i doceniam Ci to bardzo, że słuchasz, co mówię. Dzień dobry, witam w kolejnym dniu. Dzisiaj jest 12 listopada, wtorek. Na szczęście jeszcze mam jeden dzień wolnego, więc ogarnę sobie różne sprawy i jutro już do pracy. Jej! Ale dziwnie jest, gdy ma się już 28 lat i budzisz się z zakwasami po wczorajszym dniu od treningu i jest jakoś tak ciężej, ale nie tracę nadziei, wiem, że jutro <laughs> będzie lepiej, jak odpocznę sobie dzisiaj od tych wszystkich przysiadów, wykroków i tak dalej.
Witam w środę. Ja dzisiaj jestem w biurze i wzięłam ze sobą aparat. Zobaczymy, co z tego będzie. Na razie jest 6:45, 50. A ja jestem tutaj zupełnie sama, nie ma nikogo.
W imieniu całego naszego tutaj zespołu wszystkiego najlepszego. Dużo zdrówka, szczęścia i miłości. <laughs> I to jest pierwsza część prezentu.
Ja wiedziałam. Nie wiedziałam. Ja też tam tak położyć telefon. O, tu są jakieś... Kalendarz! Kalendarz adwentowy!
Aż tę jedną paletę to kosztowało.
O Boże!
Ja pamiętam.
Spełniliście moje marzenie!
Dziękuję.
To jest takie niesamowite, że nie wierzę, że się stało. Właśnie przyjechała do mnie siostra ze swoim narzeczonym. Pokonali jakieś 200 kilometrów i przywieźli mi kalendarz adwentowy ręcznie robiony, który waży 10 kilogramów. Ja jestem w szoku. Ja w ogóle nie wiedziałam, że ktokolwiek do mnie dzisiaj przyjedzie, a tym bardziej, że dostanę kalendarz adwentowy na urodziny. I to jest chyba jakiś, nie, to jest jeden z najlepszych prezentów, jaki dostałam w ciągu całego mojego życia. To było moje marzenie, żeby mieć taki ręcznie robiony kalendarz od kogoś i to jest piękne. I jeszcze raz dziękuję bardzo za to i dziękuję za to, że mam taką świetną siostrę.
Witam w mojej kuchni i zapraszam na przepis na rollsy ala pizza z ciasta francuskiego. Potrzebujemy ciasto francuskie, jakaś szynka, ser, ketchup, no i jakieś przyprawy. Najlepiej, jeżeli będzie to bazylia, czosnek granulowany, sól, pieprz, papryka słodka i kurkuma.
I never really know what's going
Dzień dobry, dzisiaj już jest czwartek. Niestety muszę jechać do biura. Nie lubię jeździć w czwartki do biura, bo mam też dzisiaj spotkanie mówców i wtedy ten dzień jest taki szalony i muszę wszystko robić bardzo szybko. Ale dzisiaj jest czwartek i dzisiaj będę na scenie po raz kolejny. Co prawda nie jako mówca, ale bycie na scenie jest uzależniające. Życzę miłego i udanego dnia, mimo że pogoda pewnie będzie znowu taka smutna, szara i mokra.
on.
Dzień dobry! Ja już jestem w domu. Właściwie to skończyłam trochę wcześniej dzisiaj, bo chciałam posprzątać przed <laughs> wyjściem i zjeść coś i na szczęście udało mi się posprzątać i jestem bardzo szczęśliwa, bo to oznacza, że jutro nie będę musiała sprzątać mieszkania, bo to zajmuje tak około 2-3 godzin i będę mogła się zająć montażem, bo mam z tego tygodnia bardzo dużo materiału i bardzo się cieszę. Dzisiaj idę na klub, znaczy na spotkanie klubu mówców i jestem ewaluatorem. To jest jakaś mowa icebreaker ze ścieżki, która polega na wywieraniu wpływu, coś takiego, czy tam przekonywaniu.
Zobaczymy, jak to będzie. Niby to jest najłatwiejsza rola, no bo skupiam się tylko na jednej osobie, ale jest to czasami wyzwanie. Takie dość duże. A dzisiaj w biurze mieliśmy jakieś spotkanie działu i było pytanie do jednej dziewczyny z mojego teamu, czy może coś zaprezentować, jakiś jeden slajd. Ona mówi, ale nie można zmuszać ludzi. A ja pytam, a co trzeba zaprezentować? Już widać, że przemawia przeze mnie taki wewnętrzny mówca, że cały czas właśnie tak się pcham trochę na tę scenę. Ale w sumie mi się to podoba. Lubię ten stres, który mi towarzyszy. Jakoś się z nim zaprzyjaźniłam. <laughs> Więc mogę dać radę. Im częściej będziecie wychodzić ze swojej strefy komfortu, tym lepiej dla Was, bo później ten stres nie będzie Was aż tak bardzo paraliżował i będziecie w stanie właściwie zrobić wszystko.
Look at me sometimes like all you want to do is run.
She like boys and play guitar, I do want in a beat up car, I know she's gonna break my heart. Witam, ja już jestem prawie gotowa na wyjście, do wyjścia właśnie na spotkanie i zaczynam odczuwać skutki wypicia podwójnej herbaty, bo potrzebowałam trochę energii, bo dzisiaj średnio spałam, ale to jest tyle energii, że moja głowa nie może <laughs> tego znieść. Będzie bardzo ciekawie dzisiaj, zwłaszcza że moja zapowiedź i ewaluacja to nie, ale zapowiedź będzie nieco improwizowana. Tak jak <laughs> to dzisiejsze wystąpienie w pracy, tak w ogóle z marszu, ale myślę, że będzie dobrze. Powodzenia dla mnie i życzę miłego wieczoru. Tej gestykulacji takiej bardziej otwartej, bo mimo że była naturalna, to czasami wydawało mi się, że była niekontrolowana. Hello! Ja już jestem po spotkaniu i właściwie to dzisiaj się nie stresowałam aż tak bardzo. Może delikatnie, jak zapowiadałam mówcę, ale później było już bardzo dobrze. Podczas ewaluacji miałam dużo trafnych spostrzeżeń i wydaje mi się, że moja ewaluacja była całkiem dobra, mimo że może była trochę zbyt techniczna, faktycznie nie mogłam się skupić jakby na tej mowie w aspekcie takim treści i wartości, jaką mówca chce przekazać. No ale to jest mój błąd, muszę się po prostu tego nauczyć. Podobało mi się spotkanie, było dzisiaj o błędach. Tak, moja mowa o błędach będzie dopiero za 2 tygodnie, więc ona by tutaj pasowała idealnie. I teraz po prostu spędzam sobie czas z moim ukochanym i właściwie to Wcześniej miałam okropnie dużo energii, po prostu tak mi rozpiera energia, że aż miałam czerwoną twarz. Ale potem, jak już wróciłam, to mimo, że było trochę jeszcze jej za dużo, to potem zaczęło się to uspokajać trochę i teraz już czuję się coraz bardziej taka zrównoważona. A za niedługo idziemy spać i to był naprawdę udany dzień. Zarówno wczorajszy, jak i dzisiejszy.
All the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
Cześć! Witam w sobotę 15? 16 listopada. Dzisiaj w końcu miałam szansę na to, żeby się wyspać i wstałam bardzo późno, czyli o 8:30. Ale cieszę się, że w końcu miałam trochę czasu na regenerację i czuję się dzisiaj naprawdę świetnie w porównaniu do wczorajszego dnia. Dzisiaj chyba nie będę musiała iść na przymusową drzemkę, więc to bardzo, bardzo dobrze. Byłam już w sklepie, teraz jest prawie 14, zaraz zaczynam montaż, czyli moją ulubioną część pracy kreatywnej. Nie no, ja lubię montować właściwie. Tak, lubię. Nie lubię dobierać muzyki, jeżeli muszę jej szukać bardzo długo, ale akurat montować lubię. Więc to jest mój plan na najbliższe kilka godzin. Później będę jeszcze Chyba coś gotować, sprzątać i tak dalej. Takie standardowe plany. I dzisiaj nareszcie jest piękna pogoda. Jak wyszłam na zewnątrz, jak szłam do sklepu, to okazało się, że jeszcze jest zachmurzenie, ale już było widać błękitne niebo. Ja jestem w szoku, teraz jest słońce, zero prawie chmur. No niesamowite. Akurat pod koniec tego tygodnia. Bo od poniedziałku było zachmurzenie, właściwie chyba w weekend też. I nie było zbyt przyjemnie żyć w takim, powiedzmy, jesiennym amoku. Ja lubię jakieś słoneczko, nawet może być mróz, może być minus 20, ale jakieś słońce i błękitne niebo to jest dla mnie idealnie. Montuję vlog i wypiłam wcześniej podwójną herbatę. Znowu. I teraz mi zaczyna odwalać. Czuję taki przypływ energii do mojego mózgu i teraz wiem, że będzie mnie aż boleć głowa od tego. Szaleństwo. Zrobimy tak na lodówkę. Nasza lodówka będzie taką tablicą. Dzień dobry w niedzielę. Hello! Ja właśnie wróciłam z siłowni i jest strasznie zimno. Robiłam dzisiaj full body workout z jakimś tam obciążeniem. No i znowu sobie włączyłam moją ulubioną trenerkę Martę. To trwało jakieś 40 minut chyba, więc później na resztę czasu poszłam na bieżnię. No trochę się zmęczyłam, ale to nic. Bo było wplecione trochę cardio takiego cięższego w ten trening. Ale ogólnie poszło świetnie, czuję się dobrze, pomimo że jest taka szaluwa za oknem.
Dzień dobry. A właściwie to dobry wieczór, bo już jest 18. Przychodzę do Was z podsumowaniem tego tygodnia, więc jakie były 3 najlepsze rzeczy, które wydarzyły się w tym tygodniu? Pierwsza rzecz. Poniedziałek, 11 listopada, moje urodziny. Cały dzień mi się podobał. Od momentu, kiedy się obudziłam chyba o 6:40 do momentu, kiedy poszłam spać, to nie wiem nawet, która była godzina. Po prostu wszystko. Ja uwielbiam dzień moich urodzin. Nie dlatego, że prezenty, nie dlatego, że jakieś tam inne rzeczy się dzieją, tylko po prostu dlatego, że wtedy jestem w 100% skupiona na sobie i robię po prostu sobie listę rzeczy, które chcę zrobić tego dnia i są tam na przykład jakieś afirmacje i tak dalej. Po prostu uwielbiam ten dzień. No i później jeszcze przyjechał mój ukochany, więc tym bardziej było jeszcze lepiej. Druga rzecz, która wydarzyła się w tym tygodniu, taka najlepsza, to była wizyta mojej siostry. <laughs> Oczywiście taka niespodziewana. I to, że właśnie przywiozła mi razem ze swoim narzeczonym kalendarz adwentowy, którego się kompletnie nie spodziewałam. I to jest po prostu najlepszy prezent, jaki kiedykolwiek dostałam od jakiejś osoby. W sensie taki, że ktoś włożył tak dużo wysiłku w to, żeby stworzyć jakąś rzecz dla mnie. I po prostu jest to dla mnie takie niewyobrażalne. No po prostu nie. Jestem tak bardzo szczęśliwa z tego powodu. I oczywiście doceniam wszystko, co ludzie robią dla mnie, czy w ramach urodzin, czy w ramach jakichś innych okazji. I każde po prostu życzenia, zawsze dziękuję, zawsze nawet jak odpisuję na jakieś posty na Facebooku, to zawsze odpisuję każdej konkretnej osobie. Nie piszę jakiegoś ogólnego posta. Dziękuję wszystkim za życzenia, tylko każdej konkretnej osobie odpisuję dziękuję, bo uważam, że każdy człowiek jest wyjątkowy i nawet jeżeli poświęca te kilkanaście sekund, żeby napisać mi te życzenia, to zasługuje na szacunek i docenienie tego aktu, nie wiem, życzliwości. Tak więc to była druga rzecz i trzecia rzecz, no trzecia, ja pokazuję cztery. Trzecia rzecz, jakżeby mogła być inaczej, jak nie to, że byłam ewaluatorem na spotkaniu klubu mówców. Ewaluowałam mowę, która była wygłaszana po raz pierwszy przez nowego członka. Była na temat przekonań w życiu. I jeżeli dobrze pamiętam morał, no to było to, że powinniśmy żyć według tego, jakie my mamy przekonania, a nie według tego, jakie Inni ludzie jakby nam sugerują, w jaki sposób żebyśmy żyli. Podobała mi się ta ewaluacja moja, oczywiście, zapowiedź również. Myślę, że dałam dość wyczerpującą informację zwrotną mojemu mówcy i ogólnie, nie wiem, podoba mi się bycie w tym klubie i pomoc ludziom poprzez to, że mogę ich oceniać, albo po prostu branie tej informacji zwrotnej, którą oni dają mi. Dobra, cut. Jak to powiedzieć? Z każdym kolejnym dniem mogę uczyć się czegoś nowego i dzięki temu, że zwykle po prostu ewaluator konkretnej mowy jest inny, no bo tak, żeby cały czas cię ktoś oceniał, no to jest trochę bez sensu, no to każdy człowiek inaczej postrzega jakby ciebie. Dostajemy też takie karteczki z informacją zwrotną od wszystkich osób, czyli na przykład jak przyjdzie 20 członków i tam na przykład 5 gości, no to jakby każda z tych 25 osób również ma szansę na to, żeby się wypowiedzieć i dać mówcy informację zwrotną na takiej karteczce. I to jest bardzo przydatne, bo można wiele rzeczy się dowiedzieć, takich, których samemu można po prostu nie zauważać. Dobra, więc to były trzy rzeczy, które były najlepsze w tym tygodniu, które się wydarzyły, ale jeszcze chciałabym wspomnieć o tym, że właśnie wrócić do tego poniedziałku, bo jednak mój ukochany bardzo wiele zmienia w moim życiu i jestem naprawdę niesamowicie wdzięczna za niego. I właśnie w czwartek po spotkaniu też spędziliśmy razem czas i rozmawialiśmy o różnych ważnych rzeczach. I po prostu jestem pod wrażeniem, jestem wręcz w niebo wzięta, że trafiłam na takiego człowieka w moim życiu. Po prostu nie wiem, w jaki <laughs> sposób mogę dziękować za niego, bo jest on niesamowity. I dziękuję za ten tydzień i życzę kolejnego miłego dnia, wieczoru albo tygodnia.